Aha, bo wiecie.
Haha, bo wiecie.
Aha.
Grego, a Gregory jest? Jest.
Jest.
Karek.
No no. Jest.
Channel switched.
O, halo. Eee.
You were moved. You were moved.
To masz, to masz wszystkie mody na pewno?
Gdzie wy w ogóle jesteście?
Channel switched.
Czemu mówię w życiu?
Panowie,
Znowu snajpera widział.
No właśnie, ja mówię, <laughs> że to zmienił.
Panowie, respcie
Karek.
No to założyno, kurde.
się, Misiokraft. Resp się.
Mm. Ej, ale ni- nikt nie wziął w ogóle strzelca wsparcia.
Resp się. No to się, aż,
Ty ziemek nie bierzesz?
to ziemek lata rzutami chyba, czy nie?
A, no tak.
O nie, ka Karek nie...
Wsparcia, czyli?
E, a bierze ktoś załogę pojazdów? Bo mnie ja jestem w nie widzę jak to bierzecie.
Ej, a strzelec wsparcia to?
A no, z K M.
To wsparcia to jest gościu, co niesie najmniej broń w całej grze.
O, to ja mogę być strzelcem wsparcia.
Chodź, ale jest, snajpera, Nie widzę jak to bierzecie.
Ale co?
Ej, a wsparcia to?
Przebicie u ciebie.
A no, z K M.
Wsparcia to jest gościu, co niesie najmniej broń w całej grze.
O, to ja mogę być strzelcem wsparcia.
Chodź, ale jest, snajpera, Nie widzę jak to bierzecie.
Ale co?
Ej, a wsparcia to?
Przebicie u ciebie.
A no, z K M.
Wsparcia to jest gościu, co niesie najmniej broń w całej grze.
O, to ja mogę być strzelcem wsparcia.
Chodź, ale jest, snajpera, Nie widzę jak to bierzecie.
Ale co?
Ej, a wsparcia to?
Przebicie u ciebie. Są jakieś? To bierze helikoptera pilota?
Gdzie nie
Ja dołączyłem, ale nie wiem, czy
Już, i- dobra, dobra, gdzieś za ten...
Nie ma.
To ile jest, na, to ile jest osób naziemnych, żeby nie było, że nikogo na ziemi nie będzie. No ja.
No dobra, strzelca biorę, bo...
No, ja jestem, ja, ja jestem kierowcą z rangi.
User left your channel.
Jest kierowca.
Znaczy nie, no bo tutaj nie ma żadnej klasy do tych, do kierowców i tak dalej.
No, no tak, no to ja jestem załogą pojazdu, w sensie jestem kierowcą, no to wziąłem sobie...
Załoga pojazdu ten, ona, no to wy sobie podzielicie już, ale to jest od czołga będziecie mieli do wyboru albo inny tam pojazd, zaraz wam powiem, jak będziecie w grze.
Pewnie Leoparda jakiegoś albo coś. Chociaż nie, no jako Ameryka to nie.
No nie.
Abramsa, jak wszystko jedno.
Bierze ktoś strzelca wsparcia, czy nie?
O to chodzi, że nie.
Mi się przydał.
No jak mamy mieć czołg, to wątpię.
User left your channel. User was moved out of your channel.
Się strzeli po problemie.
Szkoda, że Rainbowa nie ma.
User left your channel.
Dobra, to ja się respię jako pilot śmigłowca.
User was moved out of your channel. Channel switched.
Kaliego przejechałeś!
Kto tym prowadzi?
Co? Kto kierowcą kurwa był?
User joined your channel.
O, Kali.
Kali! Tylko właśnie dobiłeś?
Paton! Mamy Patona.
Czekaj,
User joined your channel.
Nie no, kur...
Jezus Maria, co jest?
Ała!
Gregor!
Dobiłaś tego...
User joined your channel.
O!
Chyba mamy powód, dlaczego my nie mamy czołgu.
Ej, marchewka! Chodź! Marchewka!
User in your channel timed out.
Tu! Tu!
Dobra, strzelanie z czołgu jest najprzyjemniejszą rzeczą.
Ej, marchewka! Marchewka!
Bierzemy tego pana.
Marchewka, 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 marchewka!
No. No.
Marchewka! Pa! Pa tam.
Czy bierzemy tamtego pana?
Walić to. Nie no, ten tego pana, jak mamy takie emki.
No nie, no. Paton, no to ta. No Paton musi
Wojtek!
Hmm.
być. Wojtek!
Patona bierzemy?
Wojtek, możemy?
Patona bierzemy.
No dobra. Co? Nie, no Patona bierzemy.
No, no. A możemy na dwa czołgi?
To co? Ej, właśnie, to...
Przecież to nie te czasy, patrz na nasze bronie.
Nie.
Panowie, dobra, ale teraz załogę trzeba wybrać.
To.
Ja już nie chcę być medykiem.
Nie?
Halo.
Ja chcę być załogą.
Dobra, to
No dobra. A
Też chcę być załogą.
ja kierowca, ja kierowca,
kto ma medyka wziętego?
Ja.
Misiokraft będzie tym. A. No to zmienić klasę, weź abort i zmień klasę.
A na jaką?
Mhm.
Na strzelec weź.
Weź strzel... Albo weź strzelca wsparcia. Chociaż nie no, jako załogę to nie, to strzelec.
Nie, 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 niech weźmie strzelca.
Okej.
A Gregory niech będzie medykiem przecież.
Mhm.
To twój stary pi...
Nie no, Gregory nie ogarnie przecież tego.
A no to kto ogarnia medyka, medyka? No Karek nie, no Ka Karek to już
Czekaj, ja ci powiem, kto ogarnie.
No weźcie się ode mnie, kurde, zostawcie mnie.
zupełnie.
Przecież dobra, no to niech Gregory weźmie.
Gregory, ty coś tam...
No, no.
Coś nauczysz się.
No to Misiokraft abort.
Ej, a ty gdzie to zmienić?
Już, już.
W sensie...
S K i,
No teraz patrzę
Witaj Kali.
i wybierz sobie medyka tam.
Gdzie to jest przerwie? A jest.
Witam, witam.
User left your channel.
Kto chce dostać z...
A.
A.
Ej, ej, my w końcu czym jedziemy?
Patonem.
Czyli?
User left your channel.
Patonem.
Tym.
Patonem.
O!
No.
Tym.
Fajne.
Ogólnie to nie chcę chyba spoilerować, ale tak za y, dwadzieścia lat y, ta baza prawdopodobnie będzie przejęta przez Polaków.
Hmm. Prawdopodobnie.
Mhm.
Tak, tak, tak się za dwadzieścia lat?
User joined your channel.
No.
Joined your channel.
No, za dwadzieścia lat to, to państwo nie będzie.